Dyrektorze, szanowna pani poseł, księże proboszczu, panie prezesie, panie burmistrzu, drodzy nauczyciele, zaproszeni goście, a wszystkim kochana droga młodzieży. Mam dla was dobrą wiadomość, taką, że właśnie rozpoczęła się tak zwana przerwa międzywakacyjna. Potrwała niespełna dziesięć miesięcy, dwudziestego pierwszego czerwca już będą wakacje, a więc ta przerwa międzywakacyjna jest bardzo krótka. Ale ta przerwa międzywakacyjna jest po to, żebyście bardzo dobrze wykorzystali ten czas. Pan dyrektor tu wspomniał, że dla powiatu tarnowskiego edukacja jest priorytetem. No nie może być inaczej, szanowni państwo, drodzy uczniowie, bo edukacja to jest przyszłość naszego narodu. To kształcimy nasze elity, to kształcimy tych, którzy kiedyś będą Polską rządzili. Dlatego nie możemy inaczej do tego podchodzić. Wydatek w budżecie powiatu tarnowskiego edukacja zajmuje w wydatkach pierwsze miejsce, zdecydowanie pierwsze miejsce. Ale nie tylko mówię o tych wydatkach bieżących, ale tu pan dyrektor wspomniał, że również te nasze wydatki inwestycyjne są naprawdę bardzo, bardzo wysokie i bardzo duże. Powiem wam tylko tyle, że w ostatniej perspektywie unijnej, która była na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, wydaliśmy w takim pięknym projekcie Mistrzowie w Zawodzie w sumie w naszych szkołach ponad dziesięć milionów złotych. To jest tylko w jednym projekcie. I tu w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani poseł, bo wtedy pani poseł jeszcze była członkiem zarządu województwa małopolskiego, za te przyznane środki. Za to, że nas wspierała, że zawsze kiedyś się zgłosili do pani ówczesnej pani, pan, pani członkini zarządu, zawsze była z nami, zawsze nas wspierała. Za to serdecznie pani poseł dziękujemy. Ale szanowni państwo, szanowni droga młodzieży, przed nami kolejne lata i kolejne wyzwania. I już w tej chwili planujemy, że w nowej perspektywie unijnej, a może to poświadczyć pan Tomasz Stelmach, wicestarosta, planujemy zainwestować w naszych szkołach znowu na kolejny etap waszej edukacji, na kolejne modernizację naszych szkół. dwanaście milionów złotych. Są to potężne pieniądze, które chcemy pozyskać z nowej perspektywy unijnej. Ale to nie tylko te środki, bo również środki pozyskiwane z innych źródeł, z źródeł rządowych, również z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. I w tym miejscu serdeczne podziękowania dla pana prezesa Kazimierza Koprowskiego, który bardzo, bym powiedział, odpowiedzialnie podchodzi do spraw również edukacji tej właśnie ekologicznej w szkołach. Za to, panie prezesie, bardzo serdecznie dziękujemy, że zawsze możemy na pana liczyć, że zawsze, kiedy zwracamy się, kiedy piszemy projekty, nasze projekty edukacyjne, zawsze pan ma otwarte na to serce i nie szczędzi pan grosza Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, czego przykładem jest otwarcie dzisiejszej ekopracowni.
No i na koniec chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi. Panie burmistrzu, pana dzisiejsza tu obecność świadczy o tym, że również ta szkoła ponadpodstawowa w pana gminie jest dla pana oczkiem w głowie. I tak rzeczywiście jest. Za tą współpracę serdecznie dziękuję i życzę, żeby ta współpraca tak dalej dobrze się układała, bo przecież, szanowni państwo, my wiemy, że gmina Zakliczyn to również gmina, która posiada szkoły, które są podstawowe w jurysdykcji pana burmistrza. Dlatego tak bardzo staramy się, żeby ta współpraca była jak najlepsza, żeby jak najwięcej młodzieży właśnie z gminy Zakliczyn przychodziło do naszej szkoły tutaj ponadpodstawowej. I tutaj, szanowni państwo, przyszedłem do ostatniego punktu, nie chcę przedłużać, do edukacji, bo to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o merytoryczną stronę na pracy naszej szkoły. Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele, dziękuję Wam bardzo przede wszystkim za wychowanie, za, wy, za edukację, która jest bardzo ważna, ale wychowanie również jest bardzo ważne. Za to Wam serdecznie dziękuję i myślę, że szkoła w Zakliczynie ma się czym pochwalić. Troszkę leżycie w takim niekorzystnym miejscu, bo za chwileczkę tutaj za nami koło nas jest powiat brzeski, który dzisiaj wiemy, że walka ucznia jest, bym powiedział, bardzo, bym powiedział, duża, ale zawsze, jeżeli chodzi o Zakliczyn, jesteście na pierwszym lub drugim miejscu, jeżeli chodzi o nabór do naszych szkół. A to, szanowni Państwo, sami, samo nie przyjdzie. Samo nie przyjdzie. To jest wasza praca, drodzy nauczyciele, ale również wasza, drodzy uczniowie, że dobrze mówicie o tej szkole, bo nie ma lepszej reklamy, bo ulotka jest dobra, bo jakiś film promocyjny jest dobry, ale najlepszą reklamą to jesteście wy, uczniowie. I bardzo was proszę, mówcie o tej wspaniałej szkole, o szkole doposażonej, o szkole bardzo dobrymi nauczycielami, mówcie dobrze, bo wasza, wasze słowo, wasze zdanie w środowisku, wśród waszych kolegów ze szkół podstawowych ma kapitalne znaczenie i o to was proszę. Szanowni Państwo, na te, jak powiedziałem, dziesięć miesięcy międzywakacyjnej przerwy dla wszystkich, wszystkich składam serdeczne życzenia, przede wszystkim, żebyście, tak jak powiedziałem, drodzy uczniowie, maksymalnie wykorzystali swoje możliwości w tej szkole. A drodzy nauczyciele, wam życzę, ażeby ta, ten rok szkolny, i mówię tu jako nauczyciel również, z dwudziestopięcioletnim stażem pracy, był rokiem kolejnych pięknych, wspaniałych wyzwań, tych edukacyjnych, ale i tych wychowawczych. I te efekty, żeby dwudziestego pierwszego czerwca znalazły swój wymierny, wymierny wynik, wymierny kształt i wymierny efekt. Za to wam serdecznie dziękuję i szczęść wam Boże na ten nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dziękuję bardzo.